W cywilizacji europejskiej, <clears throat> takiej jaka ona trwała przez ponad 1000 lat, panowały, no, ponad 2000 lat, panowały reguły zupełnie inne niż w cywilizacji, którą tworzą federaści z Brukseli. Na przykład panowała zasada, że mężczyzna nie mógł za darmo wziąć pieniędzy. Tracił wtedy honor. Mężczyzna, kiedy mu próbowano coś dać, on odmawiał dumnie, prawda, i on się utrzymywał sam. Oczywiście od przyjaciela mógł wziąć, prawda, albo żeby wziąć od kobiety, czy za darmo coś wziąć, to wtedy według kodeksu Boziewicza taki mężczyzna tracił zdolność honorową. No i oczywiście nie powinien mieć zdolności głosowania w wyborach. No jak to? Człowiek, który dostaje coś od państwa, na przykład bezrobotny, dostaje zasiłek, czy on może brać udział w wyborach? No nie może, bo będzie głosował na takiego, który da mu większy zasiłek, co jest niedopuszczalne, prawda? No, <clears throat> oczywiście. Także sama ta zasada, że państwo może coś dać, spowodowała ruinę, powtarzam, cywilizacji. Żyjemy w teraz innej cywilizacji, w której wartości są odwrócone, zupełnie inne niż przedtem. I już zupełnie karykaturalną ilustracją tego faktu jest, już o tym mówiłem kiedyś, ale dam tu jeszcze raz tę ilustrację, sprawa pana Józefa Ackermana, dyrektora Deutsche Banku, który jak ten kryzys 2 lata temu tam się, no to on jako jeden prezes banku powiedział, że on nie potrzebuje żadnych pieniędzy państwowych, jego bank jest zdrowy i, proszę Państwa, w normalnej cywilizacji europejskiej dyrektor banku, który powiedziałby, że jego bank jest, prawda, się trzyma świetnie, dostałby jakieś nagrody, medal jakiś by dostał, a skąd? Obzboczono go jak święty Michał Diabła, minister finansów go ochrzanił, premier go ochrzanił, bodaj prezydent go ochrzanił, inni dyrektorzy banku i w końcu się załamał po tygodniu, oświadczył, że jego bank też potrzebuje pieniędzy i weźmie je. Otóż, proszę Państwa, to jest cywilizacja żebraków. Jesteśmy w cywilizacji żebraków, a ja przywykłem do życia w normalnej cywilizacji.